Widzowie, właśnie dołączyłem na Rivalsy i dzisiaj jest ze mną mój przyjaciel Pandę.
Witam wszystkich.
I dobra, przyjacielu, w tym momencie patrz, jaką ja mam pasę. Ja dzisiaj dobijam pasę do 10. Ale widzowie, przed zagraniem, no to wejdę sobie tutaj w sklep i patrzcie, widzowie, na to. W tym momencie mamy tutaj taki róg epicki. A tak się składa, widzowie, że ja mam 98 kluczy, dlatego dobra, ja w tym momencie to kupuję, pyk. I uwaga, w tym momencie odblokowywujemy taki róg wojenny, coś takiego. Nie wiem, jak to się w ogóle profesjonalnie nazywa. Ale widzowie, mam jeszcze 68 kluczy, dlatego ja chyba powinienem coś kupić jeszcze. Dlatego może taki rewolwer epicki, dlatego uwaga, kupujemy to w tym momencie. I mamy też taki epicki teraz rewolwer, pyk! Więc to chyba, widzowie, na razie wystarczy. Możecie dać znać w komentarzu, jaką broń ma następną kupić. A ja w tym momencie, widzowie, wychodzę stąd, pyk. I po prostu idziemy na publiczny i rozwalamy tych typków. Co ty na to?
No dobra, rozwalimy ich.
Dlatego, przyjacielu, dawaj doki oczywiście. No i nie, no widzowie, co to ma być? No oczywiście oni wybrali arenę, bo to są jakieś nubki. Ale dobra, przyjacielu, jestem pewien, że ich rozwalimy, dlatego dobra, biorę paintball i proce. Oraz na przykład, dobra, no wezmę tarczę po prostu i miny. A co ty bierzesz, przyjacielu?
To ja biorę łuk.
Dobra, dlatego w tym momencie rozkładam tutaj pierwszą minę. Ej, dobra, oni mają jakieś noże, co to ma być? Nie, nie, uważaj, przyjacielu. Uwaga, o, ej, dobra, widzę jednego, patrzcie, on jest tutaj, pyk. I dobra, nie, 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 chodź tutaj, masz, masz, masz. Dlatego dobra, widzowie, na wszelki wypadek wezmę po prostu tarczę i z tarczy go może tutaj pokonam. Chodź tutaj, typku. I co to miało być, przyjacielu? Czemu ty przegrałeś z nimi?
No nie wiem, bo przecież z tarczą gościu jakiś wjechał i mnie zabił.
No nie, no po prostu jesteś słaby, ale uważaj na to, on tutaj jest z nożem i nie no, czy ty znowu zginąłeś? Co to ma być? Nie, dobra, biorę tarczę i nie no, dobra, powoli mnie denerwujesz, przyjacielu, bo nawet mi nie pomagasz tutaj, co to ma być, no?
No pomagam, pomagam.
Okej, dlatego w tym momencie, widzowie, no dobra, rozkładam tutaj jedną minę i dobra, widzę w tym momencie tego typka, dlatego dawaj, przyjacielu, na niego, a masz, a masz, a masz! I nie, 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 dobra, zamroził mnie pomocy i ho, ho, wpadł w minę. Oho, no i dobra, widzę, no zabił mnie jak zwykle, ale dawaj, przyjacielu, pokonaj go! Jak ci zlagowało? Co to ma być? Co to ma znaczyć?
Zlagowało mi.
Co ty masz za komputer niby za 5 zł? Szybko graj!
O!
O, dobra, widzę, odlagowało go na szczęście. Ja nie wiem, widzę, co on tutaj wyprawia w tym odcinku, ale dawaj, pokonaj go, proszę! I nie, no przyjacielu, ty jesteś wielkim noobem, zobacz lepiej na tabelę. Jestem po prostu lepszy od ciebie, dlatego dobra, w tym momencie tutaj jedna mina, uwaga, bo on ma nóż znowu. Ale dobra, widzę w tym momencie tego typa i nie zamroził mnie pomocy, pomóż mi, nie! Dobra, widzę, było blisko, prawie z nożem mnie tutaj zabił. I nie, on zaraz, widzę, tutaj skoczy, dlatego ja po prostu się skamię tutaj w kącie, patrzcie na to, on tutaj jest w tym momencie. I pomóż mi, przyjacielu, on tutaj na mnie jest pomocy, pyk, został 30. I jeszcze raz 30. O nie, no dobra, przyjacielu, czemu ty mi nie pomagasz? Ho, ho, ej, dobra, widzę, to było bardzo epickie.
Zobacz na tabelę.
No tak, po prostu oszukujesz, jak zwykle masz cheaty, tak? I po prostu jestem niżej w tabeli przez to, ale jestem już po prostu pewny, że ich pokonamy. Ej, dobra, przyjacielu, to było bardzo epickie, to 150, ale uwaga, widzę chyba tutaj gdzieś drugiego i jest chyba na tobie, idę ci pomóc. Tego uwaga, o, i nie, no mój przyjaciel niestety zginął. No przyjaciel, co ty robisz, no? Uwaga, widzowie, widzę go w tym momencie, ale on ma snajperkę, nie, no co to ma być? Dlatego dobra, widzę, biorę po prostu paintballa i ja po prostu się tutaj skampię, albo dobra, widzowie, wezmę tarczę i po prostu będę tutaj kampić, bo mu coś zadałem. O, i dobra, widzowie, widzę go w tym momencie i patrzcie na to, nic nie może zrobić, dostał, a masz!
Uwaga, uwaga, widzą jeszcze raz, pyk, ej, dobra, przyjacielu, widzisz to? To było bardzo epickie, jaki nubek. Nie no, dobra, przyjacielu, wydaje mi się, że po prostu wygramy z nimi, co ty o tym sądzisz?
No dobra, teraz rzucam granata i cy...
Nie no, jak zwykle, przyjacielu, mnie tutaj trolujesz, ale dobra, w tym momencie widzę tego czerwonego i masz, typie, ohoho! Uwaga, przyjacielu, pomóż mi z tym czerwonym, bo on ma bardzo mało HP, chodź tutaj i nie, no dobra, jak zwykle trolujesz!
Pokonał mnie.
Nie, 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 on ma 9 HP, no przyjacielu! I w tym momencie on w ogóle wszedł w minę, ale to już po gierce, no co to ma być? Zaraz stracę moją pasę, no. Nie no, przyjacielu, to mi się bardzo nie podoba, dlatego zrób coś może, co?
Dobrze, dobrze, już go pokonuję. Patrz, cyk, cyk i...
I chodź tutaj, a masz, a masz, a masz!
O.
Ej, dobra, nie, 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 w ogóle nie trafiam się mnie zamrozić w ogóle. Ale tutaj jest mina i ho, wszedł w nią! O kurde, on ma snajperkę. Dlatego widzę, patrzcie na to, ja tutaj po prostu się skampię i po prostu z paintballa go, chodź tutaj! Dostał 18, widzowie. I tutaj jeszcze pyk! I dobra, wydaje mi się w ogóle, że on ma mniej HP, dlatego w tym momencie się skampię tutaj znowu i on po prostu mi nic nie zrobi.
Nie, on tylko kampi, tylko kampi.
Jak tylko kamp...
O.
Nie, dobra, widzowie, w tym momencie to była przesada! Niestety, widzę, straciłem moją pasę, bo mi przyjaciel jak zwykle trollował i oszukiwał. Dlatego, przyjacielu, po prostu jestem zły na ciebie i dawaj jeden na jeden rozwalę ci w tym momencie. Dlatego dobra, przyjacielu, skoro jesteś taki dobry, to dawaj oczywiście doki, tak? Oho, jest, widzowie, moja ulubiona mapa, jak dobrze wiecie. Ale w tym momencie po prostu wezmę snajperkę, procy i dobra, no wezmę tą scyzę oraz dobra, wezmę po prostu minę, pyk. Dlatego, przyjacielu, gdzie jesteś?
Zaraz przy tobie.
Jak przy mnie, dobra, rozkładam tutaj pierwszą minę i tutaj jeszcze drugą, pyk. Więc może jak tutaj wejdzie, to go po prostu pokonam. Ale dobra, przyjacielu, ja chyba cię widziałem, więc idę na ciebie. Oho, ej, dobra, widzę, w tym momencie on tutaj jest, nie, co to ma być?
Chodź tutaj.
Uwaga, snajperkę biorę. I dobra, widzę, widzę go, widzę go, mam nadzieję, że wychyli. I gdzie ty jesteś? O kurde, tutaj jesteś, 150, pyk. No, przyjacielu, chyba jesteś wielkim nubkiem, co?
Zaraz cię pokonam.
Ej, jak to mnie pokonasz? No na pewno, chyba w swoich snach, dlatego dobra, gdzie jesteś? Idę cię pokonać jeszcze raz, uwaga, scyza tutaj pyk do góry. I chyba go gdzieś tutaj widziałem, patrzcie na to, tutaj strzela łukiem i pyk. Ej, dobra, nie trafiłem go w tym momencie, ale dobra, skampię się po prostu tutaj pod kontenerem i pyk. Ej, dobra, nie widzę, on chyba jakiś cheatów używa, żeby moje strzały omiło, ale pyk, 150, ho, ho.
O!
No przyjaciele, ewidentnie chyba musi poćwiczyć, ale ja w tym momencie biorę paintballa, procę i scyzę, bo po prostu ze snajperki już wolę nie strzelać, ale dobra, wezmę jeszcze raz te miny, po prostu mam nadzieję, że nie wejdzie. Dlatego uwaga, tutaj pierwsza mina i tutaj jeszcze druga, pyk. I przyjacielu, chodź tutaj! Ohoho, i w tym momencie wpadł minę.
Nie ma używania min od teraz.
Jak to nie ma używania min? Co ty w ogóle gadasz, przyjacielu? Dlatego dobra, rozkładam tutaj jedną minę znowu i tutaj jeszcze drugą. I nie no, wpadłem w nią, co to miało być? Nie no, przyjacielu, ty używasz jakichś cheatów chyba po prostu, żebym zawsze wchodził w moje miny. Dlatego chodź tutaj, do cię rozwalić, gdzie jesteś? Oho, i widzę i patrzcie na to, on tutaj jest, mam nadzieję, że wejdzie z tego żółtego domku. I chyba go słyszałem, że on tutaj wchodzi, tylko dobra, strzelał tutaj do góry i zaraz, go tutaj nie ma, co to ma być?
Chodź tutaj do środeczka.
Do środka, ej, no dobra, no wchodzę tutaj i cię ty pokonać, chodź tutaj, ej, zaraz, ty masz Flamethrowera.
I cyk.
I co to miało być?
Cyk!
Zostaw tego flamethrowera, no nie, no jak zwykle oszukujesz. Nie, nie, zaczynasz mnie powoli denerwować, bo ja chcę po prostu z tobą wygrać, ale ty jak zwykle mnie oszukujesz i mnie po prostu zabijasz, ale dobra, tutaj jesteś, nie, proszę zostaw mnie.
I cyk!
Dlatego uwaga, widzę, on chyba gdzieś tutaj był, dlatego dobra, skuleczek go teraz. I jak zwykle go tutaj po prostu nie ma, bo on się jak zwykle kampi, bo jest wielkim nubkiem, tak? Dlatego ja się po prostu tutaj skampię, jak wielki nubek jak on i chyba po prostu mnie trafi, dlatego patrzcie na to, on tutaj jednak jest, nie! Nie no, zaczynasz mnie po prostu denerwować już, przyjacielu, powoli, co ty robisz? Dlatego nie, w tym momencie biorę, o, nie zdążyłem widzowie nawet wziąć tarczy, dlatego ja już idę cię poszukać, dlatego dobra, w tym momencie tutaj rozkładam jedną minę i tutaj jeszcze na przykład rozłożę drugą, pyk, dlatego gdzie jesteś, przyjacielu, bo ja tutaj już się szukam, tak?
Za tobą!
Jak to za mną? Nie, no co to ma być? Zostaw mnie, proszę! Ej! Nie, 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 co to miało być? Dlatego nie, no to była po prostu przesada. Chodź tutaj, pokonam cię w tym momencie, bo już znam twoją taktykę, tak? Po prostu ty używasz tego flamethrowera śmiesznego. Dajcie w ogóle widzę znać w komentarzu, jakie wy macie bronie, jaki macie level, bo jestem bardzo ciekawy.
No ja!
Oho, i chyba w ogóle wszedł w minę, widzowie. Dlatego chodź tutaj, a masz, a masz, a masz, ho, ho, pokonany!
Miał być zakaz mi.
Jaki zakaz min, to ja po prostu mówię zakaz flamethrowera, tak? I możecie widzowie sobie napisać w komentarzu pomysł na kolejny odcinek z Rivalsów, bo ja widzowie czytam wszystkie komentarze, dlatego na pewno to nagramy. W tym momencie go chyba widzowie tam widzę, patrzcie na to. I nie no, jak ty się tutaj szybko dostałeś?
Cyk!
Proszę, zostaw mnie, nie! Ej, dobra, zbugowałem się jeszcze, no co to miało być? Nie, nie, nie. Nie no, jak wygrywasz, to jest jakaś przesada. Chodź tutaj, cię po prostu rozwalę. Dlatego uwaga, patrzcie widzowie na to, w tym momencie jest tutaj, dlatego ma kuleczek, pyk, 30 dostał. I tutaj jeszcze jedna mina, i tutaj jeszcze druga przy dużych drzwiach, pyk. Ej, zaraz, czy ja słyszałem leczenie, czy jak ty zwykle ty oszukujesz?
Nie, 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 nic nie słyszałeś.
No na pewno nie oszukuj mnie jak zwykle, ale dobra, widzę, patrzcie na to, widzę go w tym momencie tutaj, pyk, dostał 25. Dlatego przyjacielu, no nie kam się po prostu i daj mi wygrać, tak? Przyznaj się, że jesteś nubkiem. O, i widzę, patrzcie na to, nie, no Flamethrowera znowu używa, no nie, jaki cheater. No nie, proszę zostaw mnie, bo już mnie denerwujesz tym Flamethrowerem, zostaw mnie. O, i dobra, widzę, znowu tutaj jest, no nie, uciekam z tyzą i chyba się spalę niestety, ale dobra, widzę, patrzcie na to, on tutaj wchodzi, pyk, dostał.
I cyk!
I nie, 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 mam 18 HP, proszę zostaw mnie tym Flamethrowerem, no
I cyk! Ha! Co ty powiedziałeś?
No przepraszam widzowie za to słowo, ale mnie po prostu tak zdenerwował ten przyjaciel.
Jesteś tragiczny. Nie, ja już z tobą nie gram.
Nie, tak szczerze, to ja z tobą nie gram i nie daję ci żadnych skrzynek, nubku.
Taki jesteś, tak? No to patrz, usuwam cię ze znajomych i już się nigdy nie zobaczymy.
Ej, nie, zaraz czy ty mnie serio usunąłeś ze znajomych?
Pa, pa!
No nie! Dlatego widzowie, tak szczerze, dziękuję wam za oglądanie do końca. Idę się teraz pogodzić z moim przyjacielem. A przypominam, że jeżeli chcecie wygrać jakiś pakiet, to napiszcie w komentarzu swój nick. Dziękuję i widzimy się jutro, bo teraz na tym kanale jest Daily. Narka!